Dzień dobry, w dniu dzisiejszym do oferty trafia kolejny samochód. Jest to Skoda Superb, która była prezentowana podczas zakupu w zachodnich Niemczech. Jak ktoś nie oglądał, może sobie wrócić do e, tamtego nagrania. E, samochód z silnikiem dwa zero T D I o mocy stu siedemdziesięciu koni mechanicznych. Pochodzi od drugiego właściciela. Bezkolizyjny, cały w oryginalnym lakierze, najbogatsza wersja wyposażenia Platinum i w przypadku tego egzemplarza napęd na cztery koła, co mnie zgubiło podczas e, zakupu tego samochodu, bo wcześniej kupowałem samochód z napędem na przód. E, tam mi się wydawało, że jest wszystko ok, że tutaj w tym egzemplarzu coś jest nie ok ze sprężynami, że są jakieś inne sprężyny dołożone. Dzisiaj samochód był w serwisie, e, musiałem drugi samochód dostarczyć do serwisu. Okazało się, że fabrycznie są po prostu wyższe sprężyny w wersji cztery na cztery. E, zamówiliśmy sprężyny marki e, K J B, chyba, <laughs> z tego, chyba, chyba dobrze mówię. Okazało się, że są identyczne. Podstawiłem drugą Skodę, okazało się, że w tamtej są o jeden zwój te sprężyny po prostu niższe. Także na siłę chciałem znaleźć usterkę w samochodzie, e, której po prostu nie ma. Także w woli wyjaśnienia tego, co powiedziałem na temat tego samochodu w Niemczech, a tymczasem przechodzimy do tej prezentacji. Samochód od nowości miał dwóch właścicieli. Pierwsza rejestracja miała miejsce w lutym dwa tysiące czternastego roku. Na ten moment, bo jeszcze V I N nie został po prostu zdekodowany przez Otomoto, nie wiem, czy rok produkcji jest trzynasty czy czternasty, w każdym rejestracji, w każdym razie rejestracja na pewno luty dwa tysiące czternasty, rejestr-, tak, rejestracja luty dwa tysiące czternasty, natomiast rok produkcji jest na ten moment nieznany, albo to będzie czternasty, albo to będzie trzynasty. Informacje będą zawarte w ogłoszeniu. Auto jest bezkolizyjne, całe w oryginalnym lakierze, cztery na cztery, drugi właściciel od nowości. I przejdźmy teraz do tego, jak auto jest wyposażone. Mamy reflektory biksenonowe, czujniki parkowania przód, tył. Pokażę, jak w aucie wygląda lakier. Mimo że mówimy tutaj już o samochodzie no, dziewięcioletnim, jest utrzymany w świetnym stanie. Podczas zakupu w Niemczech był pokazywany tutaj ten mankament w postaci takiego małego wgniecenia i tutaj takie zarysowanie. Nie chcemy tego robić, jest, kupiliśmy auto całe w oryginale, tak sprzedajemy. Będzie ktoś miał problem, że jest jakieś tam mikrowgniecenie, może sobie zawsze po prostu ten element w jakiś sposób naprawić czy przelakierować. Nie będziemy tutaj robić jakiejś sztuki dla sztuki, żeby po prostu lakierować błotnik przez taką no pierdołę tak naprawdę, bo to nic innego, tylko pierdoła, inaczej tego nazwać e, nie można. Tyle mi się wydaje z prezentacji takiej e, dookoła. Przechodzimy do pomiaru lakieru.
Pokrywa silnika w lakierze oryginalnym. Lewa strona w oryginale. Pokrywa bagażnika w oryginale. I został nam jeszcze dach, bo prawa strona jest w oryginale. Nierówno musiało się przyłożyć. Oryginał. Trzeba podskakiwać. Dach jest w oryginale. Także mamy całe auto w fabrycznej powłoce lakierniczej. W środku e, bogate wyposażenie, auto utrzymane w idealnym stanie, jak na wersję e, Platinum przystało. Mamy elektrycznie ustawiane fotele, fotel kierowcy z funkcją pamięci. Zobaczcie, mimo trzystu tysięcy przebiegu wszystko jest w aucie jak nowe. Auto nie posiada żadnych śladów użytkowania. Posiada oczywiście nawigację, łopatki, e, zmiany biegów, podgrzewane fotele, dekor drewniany zarezerwowany dla wersji Platinum. Zobaczymy sobie z tyłu. Również nowy stan. Dobra ręka ogólnie mi do tej marki ostatnio po prostu dobra ręka do Skody w ostatnim czasie. Bagażnik jak nowy, piesek nie jeździł, ale chyba był już pokazywany też w Niemczech, nie pamiętam. Eee, klapa elektrycznie zamykana. A fotel kierowcy, pasażera, przepraszam, wygląda jakby w ogóle był nieużywany, jakby to był nowy samochód. Bo zobaczcie, jeżeli tutaj jakieś minimalne ślady użytkowania są od strony kierowcy, no to tutaj ich nie ma.
Pamiętajcie, że cały czas mówimy o samochodzie, który ma trzysta dziesięć tysięcy przebiegu. Samochód, tak jak powiedziałem na wstępie, jest świeżo po niemieckim badaniu technicznym na dwa lata, także musi być w świetnym stanie technicznym, bo zobaczcie, macie numer V I N, numer rejestracyjny. Przegląd techniczny był wykonany dwudziestego czwartego kwietnia tego roku przy przebiegu dwieście dziewięćdziesiąt trzy tysiące kilometrów. I tutaj mamy mankament, który został wykryty podczas badania technicznego. Przednia szyba została zakwalifikowana do wymiany i została wymieniona, jest w aucie po prostu nowa szyba zainstalowana. Samochód był serwisowany w autoryzowanym warsztacie Skoda do ubiegłego roku, dokładnie do maja dwudziestego drugiego roku. Tutaj mamy wydruk. Miał wtedy w maju, no już półtorej roku temu, dwieście czterdzieści dwa tysiące kilometrów przebiegu, a ostatni serwis był wykonywany już w niezależnym warsztacie. Miało to miejsce szesnastego czerwca tego roku, czyli stosunkowo niedawno, przy przebiegu trzysta jeden tysięcy kilometrów. Typowy serwis olejowo-filtrowy na kwotę trzysta trzydzieści siedem euro. Podsumowując, kolejna fajna Skoda Superb trafia do oferty. Jeżeli kogoś auto interesuje, zapraszam do kontaktu telefonicznego. Miłego weekendu wszystkim życzę.